Spójrz, jeszcze się uśmiecha, jakby był pewien swego. Nie podoba mi się to. Ostrożnie, pozory mylą. Wegeta był bardzo silny, a uległ mu po paru sekundach. Koniecznie muszę go jakoś zająć, by dać szansę Tronkowi. Niemożliwe. Pora na przerwę. Nie zatrzymam ich długo. Radar jest nam bardzo potrzebny. Nic ci do tego. Nie twoja sprawa. Tak się uśmiechasz. Być może. Świetnie. Chwycił przynętę. Co ci się stało? Poddajesz się? Postanowiłem nauczyć cię, jak zostać superwojownikiem. Zobaczysz, to bardzo ciekawe. Fajnie, kiedy zaczynamy? Nie słuchaj go, to pułapka. Nie jesteśmy zainteresowani, wymyśl coś lepszego. Lekcja pierwsza przyjrzyj się dobrze. To jest normalny wygląd. A tak wygląda superwojownik. A to jest wyższe stadium superwojownika. Tylko niektórzy osiągają taki wysoki poziom. Powiedzmy, że to jest hiperwojownik. Niezły pokaz, ale widziałem lepsze. Poszukaj sobie pracy w cyrku. To jeszcze nie wszystko. Patrz dobrze. Songo jest gotów na wszystko. To jeszcze nie koniec. Mam nie jednego asa w rękawie. Stać mnie na więcej. Są go nie, błagam, przestań. Zostało nam niewiele czasu. Jeżeli nadal będziesz tak się zabawiał, nie zdążymy nic zrobić. Dostałeś przepustkę na 24 godziny. To i tak dużo. Czyste szaleństwo, są błagam cię, przestań! Przekroczyłem stadium hiperwojownika. Nikt jeszcze nie osiągnął takiego poziomu. Przykro mi chwilę to trwało, ale teraz pójdzie już szybciej. Nie opanowałem jeszcze dobrze stadium megawojownika.